Balans 50 na 50, normalnie racing car, ale czad. No pięknie jest, po prostu jest pięknie. Trzeba się radować, słuchajcie, radować się tym, że możemy. Świeże powietrze, piękna przyroda i piękno motoryzacji, która nas otacza. Powiem Wam, że siedzę w tym biznesie od ponad 20 lat i nieustająco grzeję się tym, co w motoryzacji nowe, co świeże, co piękne, co wspaniałe, co unikatowe, co oryginalne i nie wiem, jakich słów jeszcze użyć, żeby opisać ten samochód. Dzisiaj będę Wam opowiadał o Hondzie E. To jest auto, które mnie samego zaskoczyło. Zaskoczyła mnie odwaga koncernu Honda, że takiego pięknego, uroczego malucha postanowiła wyprodukować. Czyż nie jest cudowny? Tak wygląda samochód elektryczny drugiej dekady XXI wieku. Piękne nawiązania do tradycji, do tych pierwszych małych samochodzików Hondy. Zobaczcie sobie w internetach, jak one wyglądają. One wyglądają bardzo podobnie do Hondy E. A z drugiej strony no, rewolucyjna technologia, już teraz może nie rewolucyjna, ale bardzo nowoczesna, czyli dużo ekranów, elektryczny silnik, jeździmy eko, pobieramy prąd ze słońca, z wody, z wiatru i cieszymy się, że możemy. Ale się ładnie nadaje ten samochód tyłkiem. Wow! Bardzo mi się podoba. Auto nie jest tanie. Nie wiem, niech kosztuje 140, w bogatszej wersji 160 tysięcy złotych, ale kurczę, marzę o tym, żeby tak jak mój kolega z Grochowa, iść na pocztę na Szembek Plac, wypisać druczek, powiedzieć: pani, proszę zrobić przelew. To jest rata leasingowa za moją Hondę E. Mieszkam w bloku, nie mam gdzie jej ładować, ale mam to wszystko w nosie, bo marzę o tym, żeby taki samochód mieć. Grzeję się tym, co? Strasznie, no. Grzeję się tym samochodem, bo jest po prostu obłędnie uroczy. To jest taki cukierek, to jest taka motoryzacyjna słodycz, to jest tak jakby... Nie, to by była zbyt daleko idąca analogia, przepraszam. Gdyby tym chcieć zakręcić bąka, no to już się niestety nie zakręci. Auto jest niezwykle zwrotne, można kręcić ósemki, ale niestety, o, bez poślizgów, bo system ESP, o, wszystko wybiera, chociaż jakby tak pulsacyjnie pierdyknąć, o, w ten pedał gazu, o, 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 auto zawija w miejscu, to jest niesamowite. Samochody dzisiaj się robią tak strasznie zunifikowane, tak strasznie do siebie podobne, tak strasznie konstrukcyjnie zbliżone, że dzisiaj tak naprawdę wsiadamy do Hyundai'a, do Kia, do Audi, do Mercedesa, nie wiem, do Peugeota i nie wiemy, czym jedziemy. Nie wiemy, która grupa kapitałowa pokryła kogoś w czymś, jaki tam drzemie silnik, kto stworzył ten samochód, czy to włoskie studio projektowe tworzy japoński samochód, czy japońskie tworzy włoski. Nie mamy o tym zielonego pojęcia. A tutaj? Ha, ha, ha. Coś pięknego.
No gęba mi się cieszy normalnie. No, ja dawno nie uzyskałem tylu pozytywnych emocji w nowym samochodzie. Słuchajcie, naprawdę natestuję się tych samochodów bardzo dużo, ale tutaj to jest po prostu i kompozycja stylizacji tego samochodu, i układ napędowy. No mogłaby być większa bateria, ale z drugiej strony ten samochód mówi swojemu właścicielowi: hola, hola, panie Andrzeju, jeśli w trasę, to innym samochodem, a mnie kup pan, panie Andrzeju, do miasta tylko i wyłącznie. Ja będę panu wiernie służyć, pod warunkiem, że nie dojeżdżasz do pracy, nie wiem, dalej niż 20-30 km, bo wtedy ten samochód po prostu nie ma sensu. Natomiast tutaj, zobaczcie, rondo za rondem, ruch z każdej strony, tu wielka aglomeracja, tu obwodnica, tu zjeżdżamy, tu wjeżdżamy, a Honda E po prostu jest. Pod pokrywą ciekawostki do odkrycia. Sam jeszcze tam nie patrzyłem, więc chętnie zajrzę. Co my tu mamy? No właśnie, mamy instalację akumulatorową normalną 12V. Tutaj przenośny punkt ładowania. Tutaj się wkłada wtyczkę i się ładuje. Im wolniej jedziemy, na tyle dłużej starcza bateria. Już mi zasięg spadł z 53 na 47. Postaram się przejechać przez most i z powrotem. Mam nadzieję, że dojadę do Miedzeszyna, skąd wyruszyłem. Nie będę rozpatrywał tego samochodu, nie będę go ganił za ten niski zasięg, bo on po prostu taki jest. No 100 km, 120 latem, 100 zimą przejeżdżasz i z tym się musisz liczyć. Ale jeżeli mieszkasz, nie wiem, w Falenicy, a pracujesz w Wilanowie, doskonałe, idealne rozwiązanie. Średnie spalanie teraz zimą 23 kWh na stówę. Dużo, ale myślę, że można spokojnie zejść do 16, 17, wtedy kiedy auto nie będzie kotłowało non-stop ogrzewaniem, bo wiadomo, że i klimatyzacja, i ogrzewanie mają ogromny wpływ na zasięg samochodów elektrycznych. Ten samochód z samochodem sportowym nie ma nic wspólnego. Auto jest małe, jest zwarte. I słuchajcie, powiem to. Tak powinien wyglądać samochód elektryczny. Jeżeli ktoś sili się i kupuje sobie Taycana, kupuje sobie e-trona, genialne samochody, super wygodne, bardzo fajne, tylko jesteś niewolnikiem swojego samochodu. Jesteś jak taki, no nie wiem, no piłkarz ze spętanymi nogami, o, że chciałbyś pobiec, a chodzisz tylko tak, o, i tak człapiesz, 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 bo chcesz jechać do Wrocławia i w połowie drogi w Wieluniu musisz się ładować. A tu śmigasz stówkę po mieście, w tej z powrotem i jest zarąbiście. No i teraz się wpasować, zobaczcie, o, pyk. Próżno szukać takich osiągów w samochodach spalinowych, tych zwykłych. Wpasowałem się w lukę, w którą teoretycznie nie powinienem się wpasować. Gdybym miał jakiegoś turbodiesla tutaj, to bym musiał czekać, aż się nadmucha to wszystko, a tu pedał gazu, w podłogę i auto przyspiesza. To jest to zero-jedynkowe traktowanie kierowcy przez samochody elektryczne. Chcesz moc i moment obrotowy, naciskasz pedał gazu i momentalnie to masz.
Poruszanie się po mieście takim samochodem to jest naprawdę wielka, wielka przyjemność, bo super osiągi, fantastyczne przyspieszenie, hamowanie, jak sobie tylko zażyczę, od razu po puszczeniu pedału gazu, czyli kieruję samochodem tylko i wyłącznie pedałem gazu, nie muszę naciskać hamulca. Naciskam, to przyspiesza, puszczam, to hamuje. Pasażerom się na pawia może zbierać wtedy, ale trudno. Ich problem, tak? No tak. <laughs> Wspaniale! I co my tutaj mamy? Jak pociąg kolei podmiejskiej. Przód jest właściwie identyczny jak tył, bo ten tył też patrzy takimi ślepiami, tyle że jest hatchbackiem, a nie sedanem. Przód jest sedanem, tył jest hatchbackiem. To auto mogło wyjeździć właściwie tak do pracy i z powrotem samobieżnie tył do przodu. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, czy jasno wyraziłem, chyba nie, gdyż jestem silnie podekscytowany. Tu powinien być bagażnik, a jest schowek o pojemności 170 litrów. No ale dobra, no 170 litrów, mój Boże, gdzie my się mamy pakować do tego samochodu, skoro nie pojedziemy dalej przy takim mrozie niż 90 km? No 90 km w jedną stronę to jest co? Wyszków. I już nie wrócimy, bo się trzeba ładować. Albo jeżeli w tej z powrotem, to co tutaj może być? No.
Legionowo.
O, Legionowo, piękna destynacja, no jeździłby do Legionowa, więc kurtkę zdejmę może, o, i wpakuję tutaj, to akurat wejdzie. A sama jazda jest, kurczę, no jak to w elektryku. Nie wiem, ilu z Was procentowo, drodzy widzowie, jeździło samochodem elektrycznym. Kto nie jeździł, niech się przejedzie, zobaczy, jak jest to prosty samochód w obsłudze, jak jest to prosty samochód w użytkowaniu na co dzień, jak jest cichy i z drugiej strony, ile daje możliwości w tym wielkomiejskim ruchu. Pamiętajcie, że stworzenie układu napędowego do samochodu elektrycznego to jest 1/3 tych części, które są potrzebne do stworzenia tradycyjnego spalinowego układu napędowego. 1/3! Prostota konstrukcji. Honda E to jest mały miejski elektryczny samochód. Ma napęd na tył, ma silnik elektryczny, jest pięciodrzwiowy, brak lusterek. Są kamerki, to są zarąbiste te kamerki, powiem Wam, bo to nie są takie kamerki jak w e-tronie, że są gdzieś tu, tylko te kamerki są tu. Pokażę Wam z wnętrza. Ukryte klamki, coś co już było. Z czym mi się to kojarzy? Z Lexusem LC500. Tak, w samochodzie super sportowym, super luksusowym, identyczna konstrukcja klamki, które dokładnie są spasowane z nadwoziem. Wsiadam, jeszcze nic się nie świeci tutaj, ale już mam obraz w kamerach. I co widzę? Statyw kamerowy, którego nie powinno być w kadrze, a on jest i to ostry i w kolorze skubaniec. Ta daje taki bliższy obraz, ta daje taki bardziej ogólny. No to tak jak nasze dwie kamery. Tu jest ogólny, a tu jest bliski. O, no tu jest tak samo. Widzicie, Honda rozumie się z ekipą telewizyjną nie od dziś. Rozpala się ekran, rozpala się drugi ekran, rozpala się trzeci ekran. Jakby tak policzyć, jakbym umiał liczyć, to mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć ekranów przed sobą. Nie, bo tu jest szósty jeszcze i pokazuje to, co widać w kamerze, a co widzę w kamerze? No Toyota ProAce widzę, no przecież. O, tak lusterko analogowe.
A tak kamera cofania. Jeżeli chodzi o obsługę tych wszystkich urządzeń, do lusterek w postaci kamer i ekranów przyzwyczaiłem się naprawdę w 2 minuty. Obserwuję z jednej, z drugiej strony, wszystko widzę, wszystko wiem. Dwuramienna kierownica, plastikowo-skórzana. Dziwna ta konstrukcja, ale identyczna jak w Hondzie Jazz, jak w innych Hondach. Też człowiek bardzo szybko się do tej kierownicy przyzwyczaja i fantastycznie się z niej korzysta. Oczywiście aktywny tempomat, bez niego taki samochód nie miałby sensu. Kiedyś z tempomatu korzystaliśmy tylko i wyłącznie w trasie, wtedy kiedy te tempomaty były pasywne, kiedy jechaliśmy ze stałą prędkością, no to się ten tempomat odpalało, można było dać prawej nodze odpocząć. Tutaj włączamy go właściwie rano i wyłączamy wtedy, kiedy gasimy elektryczny silnik, bo do pracy cały dystans przez wielkie miasto można przejechać na aktywnym tempomacie, uważając oczywiście, percepcja cały czas skierowana na drogę, o tym nie wolno zapominać. Tyle patentów można z tego samochodu pozabierać. Producenci samochodów z całego świata. Patrzcie i uczcie się, jak można wprowadzić jesienny japoński pejzaż tutaj do piszczącego teraz zachwytu pana Adama. No chce pan Adam popatrzeć na śnieg, to ma przed nosem, a chce japoński pejzaż, to ma tutaj. To może być też akwarium, jak się ładuje samochód, <laughs> no bo go się często ładuje i wtedy trzeba siedzieć i czekać, aż on się naładuje. <clears throat> To wtedy rybki uspokajają. Jeżeli pasażer chce sobie coś oglądać na swoim ekranie, nie ma najmniejszego problemu. On ma tutaj, z tej strony swoje sterowanie i ten ekran tak naprawdę może należeć do kierowcy, ale może należeć do pasażera. Mało tego, pasażer może się podpiąć z komputerkiem. Tu jest gniazdo 230 V normalnie. Wpinamy się normalną wtyczką i jest też gniazdo HDMI, czyli jakiś filmik odpalić z komputera. Przez HDMI można odwzorować ekran komputera i napawać się elektroniką nawet podczas jazdy. Kierowcy nie polecam, ale pasażerom jak najbardziej. Wszyscy kombinują jak koń pod górę. Wystarczy popatrzeć na Volkswagena ID3, gdzie jest po prostu tragedia z obsługą tego samochodu. Tam połowa rzeczy nie działa, połowy rzeczy nie ma, a połowa jest jeszcze nie włączona, bo inżynierowie w Zwickau jeszcze tego w online nie uruchomili. Tutaj wszystko jest, wszystko działa, jest niezwykle proste w obsłudze, proste designersko i jednocześnie zobaczcie, no drewno, drewno, prawdziwe, ciepłe, normalnie drewno, jak na jachcie, no. Nie, przepraszam, nie narobiłem krzywdy. No i siedzę na tej prababcinej spódnicy, na tym materiale, no jest po prostu genialny. No taka tkanina jak, nie wiem, obrus dzisiaj, zasłona, kotara. Tu XIX wiek, a tu nagle XXIII mam przed nosem, bo ta deska rozdzielcza jest niesamowita. Nie ma lewarka zmiany biegów, bo po co? Bo są guziki, po prostu wciskam drive i fura jest gotowa do tego, żeby mnie wieść. Dwa sposoby jazdy, normal albo sport. Sportu nie będę używał, bo mi zasięg z 60, z 53 już, o matko, spadnie do 30 i nigdzie nie dojadę.
O, włączymy nawigację choćby. O, proszę bardzo. Jest oprogramowanie, działa to wszystko. Można tu oczywiście odwzorować telefon i to nawet bezprzewodowo. Są dwa gniazda USB. To jest jeszcze zarąbisty patent tutaj, ta kieszonka wygląda jak taka skarpeta dla świętego Mikołaja, ale jakże idealnie skrojona na telefon. Zobaczcie, zawsze wiecie wtedy, gdzie jest. Wkładacie go tam, widać go, nie trzeba gdzieś w jakieś zamykane schowki, podłokietniki go ładować. Ale w sumie żadna nawigacja, żadne dane techniczne, przepływ energii w samochodzie elektrycznym, no to już gdzieś widziałem, to już wszędzie było. Nic nie jest tak urokliwe i piękne jak ten oto główny ekran. Daję home i mam ten piękny japoński pejzaż, piękny, kraj kwitnącej wiśni, ta jesień, te kolory, zielone, czerwone, żółte. Wzruszające.